Dzień dobry, witam Was na czytaniu energii ogólnych na nów Księżyca w Byku, który będzie miał miejsce 11 maja 2021. W tym filmiku postaram się, może uda mi się w jednej części to zrobić, przedstawić energie ogólne dla wszystkich w czasie tego nowiu. Później przejdziemy do rozkładów dla znaku zodiaku żywiołu ziemi, następnie znaki zodiaku żywiołu powietrza, wody i ognia. Także karty już dla <clears throat> energii ogólnych i pierwszych znaków z poszczególnych żywiołów są potasowane, oczyszczone, więc ja pozwolę sobie przejść do energii ogólnych dla wszystkich, jakie będą w czasie tego nowiu. I tutaj na wyjściu mamy siódemkę buław, cesarzowa, trójka buław, sąd, paź denarów i dwójka kielichów. To jest talia Boski Tarot, tą, którą teraz się posługujemy. <clears throat> I w przełożeniu mamy pazia mieczy. Moi drodzy, to może być dla nas wszystkich nów taki troszeczkę polegający na zawalczeniu o to, co już wcześniej zapoczątkowaliśmy, co zasialiśmy, tak? I będziemy chcieli w tym czasie zasięgnąć też dużo świeżości, nowych sposobów, czy też gromadzenia pieniędzy, czy też chęci uczenia się czegoś nowego, tak? Czy zdobywania zupełnie nowej wiedzy. Może nas w czasie tego nowy tak jakby dopaść takie oświecenie, że czy też chęć zmiany, że oto ja pragnę uczyć się i pragnę zdobywać wiedzę i pragnę realizować się w troszeczkę innych zawodach, energiach, które to robiłem do tej pory. Tak? Tutaj mamy dużo świeżości, paź denarów, czyli nauka, zdobywanie wiedzy, ale też informacje, tak? Paź mieczy, który przynosi szereg informacji, być może do naszych głów, do naszej podświadomości, która nas tak jakby olśni i my <clears throat> będziemy chcieli przejść tak troszeczkę na inny poziom, na inny wymiar. I to nam sprzyja.
Tak? Takie odejście do starego. I tutaj widzę też, moi drodzy, właśnie taką walkę o to, co już wcześniej zasialiście. Czyli trzeba będzie na pewno nie czekać biernie na to, na te pomysły, tak? Na chęć zmian nowych, przyjmowania inaczej może informacji, może przyjmowania innego sposobu, tak jak powiedziałam, zdobywania wiedzy, tylko tu jest, trzeba ruszyć się, tak? Czyli nie czekamy w miejscu tylko o te swoje zasoby, tak? Co już żeśmy uziemili, co już żeśmy zasiali, czekamy na wzrost, tak? To trzeba jeszcze do tego ruszyć energię. W efekcie mamy dwójkę kielichów, czyli bardzo fajna energia, energia, że nie jesteśmy sami, tak? Że ktoś przynosi do nas swoją pomocną dłoń, tak? To są współprace, to są partnerstwa, czyli pomoc od innej osoby. Ja sobie pozwolę te karty odłożyć tutaj na bok, żebyśmy je widzieli mimo wszystko. Chyba widać dobrze. I zaczynamy teraz czytania dla znaków zodiaku z żywiołu ziemi. Widać? No widać bardzo dobrze. Z żywiołu ziemi. I zaczynamy od byka. To jest talia Grand Lux Tarot. Byki, jakie dla Was energie na ten nów 11 maj? Nów w Waszym znaku, w znaku barana. Wisielec, trójka kielichów i dwójka buław. Dla Was, drogie byki, jest to czas zatrzymania, ale w pozytywnym tego aspekcie, bo Wy i w przełożeniu siła, bo Wy będziecie mogli w tym zatrzymaniu spojrzeć na życie troszeczkę weselej, tak? Czyli nie pędzić do przodu, tylko zobaczyć swoje życie, swoje postawy, swoje przyzwyczajenia troszeczkę z innej strony, z innej perspektywy, tak? I wtedy dostrzeżecie, że życie może być radosne, w życiu możemy się dzielić swoimi radościami czy też smutkami, tak? Ja bym powiedziała, że dla Was jest to okres takiego Zadowolonego przestoju, tak? Szczęśliwego przestoju. Zatrzymanie się, żeby dostrzec wszystko to, co najlepsze jest w waszym życiu. Może dostrzec to właśnie, tą cesarzową, która już coś zasiała, tak? I teraz się trzeba zatrzymać i powalczyć, tak? O te dobre energie, prawidłowe energie, żeby później wyjść z tą energią dwójki buław. Czyli po tym zatrzymaniu dobre wybory, dokonuję dobrych wyborów. No i tutaj czai się dla Was karta siły, tak? Czyli umiejętność podejścia do swoich spraw, swoich kwestii. Z taką energią siły, dosłownie, ale też i z drugiej strony delikatności. Panny, co u Was na ten nów? Co dla panny na nów w byku? 11 maj. Jakie energie dla Was będą? I panny. Dziesiątka buław, królowa kielichów, wieża i w przełożeniu mamy sprawiedliwość. I bardzo ładnie, sprawiedliwości stanie się zadość w czasie tego nowiu, a przynajmniej wykorzystajcie taką, drogie panny, dla siebie energię. Dla Was jest przesłanie takie, jeżeli wcześniej za bardzo emocjonalnie podchodziliście do pewnych spraw, do pewnych rzeczy, za bardzo przejmowaliście się czyimiś emocjami albo tym, żeby załagodzić negatywne emocje innych osób, żeby im dogodzić, żeby oni byli szczęśliwi i robiliście to kosztem tego, to to jest czas, kiedy Wy poczujecie przeciążenie temu takiemu negatywnemu matkowaniu, tak? Czyli takiemu pomaganiu na siłę, dogadzaniu na siłę, martwieniu się o kimś, albo oferowaniu pomocy dla kogoś, kto tej pomocy nie chce, tak? Wy poczujecie już dość, że trzeba ten balans zrzucić z siebie.
I wychodzicie z energią, tutaj jeszcze wrócę do tej w tle sprawiedliwości, tak? To jest karta rozliczeń. Być może będziecie się rozliczać sami ze sobą, ze swoich postępowań, tak powiedziałam, emocjonalnych głównie, bo to jest ta główna karta, tak? Zwróćcie też uwagę właśnie na swoje potrzeby. Nie tylko zadowalajcie innych. I wy wychodzicie z tego nowiu z energią wieży, czyli jesteście w stanie zburzyć to wszystko. Być może to będzie nagła decyzja, niespodziewana decyzja, po prostu przeleje się coś, przechyli się ta szala goryczy, tak? Że to już nie będzie miało miejsca bytu. I w ten sposób robicie miejsce na nowe. A tak jak tutaj widzimy w czytaniu ogólnym, mamy kartę sądu ostatecznego, czyli to jest dobry czas na w pozytywie ten sąd, tak? Czyli co pomoże właśnie na przejście do innego etapu funkcjonowania. W Waszym przypadku chodzi tutaj o emocje. Co dla koziorożców, przepraszam, na ten nów. Nów koziorożec. Koziorożec, 11 maj. Co dla Was na ten nów? Sprawiedliwość, trójka buław, piątka kielichów. I w przełożeniu mamy arcykapłankę. Moi drodzy, to jest takie wykorzystanie swojej wiedzy. Tak, tutaj mamy dwa arkana, arcykapłanka i sprawiedliwość. To jest ogromne wykorzystanie swojej wiedzy, którą być może skrywaliście wcześniej w sobie, ale wy już w tym momencie jesteście w stanie ją wykorzystać. Jesteście w stanie wiedzieć, co zrobić, jak rozliczyć siebie albo kogoś ze swojego postępowania, bo tutaj mamy, jakby nie patrzeć, kartę karmy, tak? Czyli <clears throat> pewne rzeczy powinny się zakończyć i tyle, ile komu się należało, powinno zostać zwrócone w tym momencie, drogie koziorożce. Macie ogromną, silną energię w tle, czyli ta arcykapłanka, to jest mądra kobieta, ona wie. Ona wie.
Ona wie, jak ma być, żeby było sprawiedliwie i dla mnie, i dla wszystkich. I to jest właśnie taki dla Was szczęśliwy czas, bo Wy będziecie czuć w głębi swojej energii, tak? W głębi siebie, w głębi swojej duszy, że czas takiego złego okresu dla Was kończy się. Tak? Że Wy zaczniecie zauważać to, co jest dla Was pozytywne, a nie cały czas opierać się na tym, co było niesprawiedliwe dla Was. Także tutaj no, karty zostaną rozdane, tak? Co się komu należało, to ten dostanie. Ale dla Was, jeżeli Wy macie, że tak powiem w cudzysłowie, czyste sumienie, to to jest dobry czas na to, żeby wyglądać pozytywnych zmian, pozytywnego nastawienia. Dobrze, to teraz będę chciała przejść do czytań dla znaków zodiaku z żywiołu powietrza. I to jest talia The Light Seeds Tarot. I tutaj mamy już karty oczyszczone i potasowane dla bliźniąt. Co dla bliźniąt w czasie tego nowiu? Paź mieczy, siła, dziesiątka mieczy i król pentakli. W tle, przepraszam, rycerz pentakli. W tle tutaj macie rycerza pentakli. No on mówi o tym właśnie, o takim ziemskim aspekcie tego nowiu, tak? Że my już tutaj nie postępujemy pochopnie, my już nie myślimy negatywnie, tylko my podążamy powoli do swojego celu. I dla Was tutaj przejawia się takie przesłanie od kart, że Wy będziecie w czasie tego nowiu, drogie bliźnięta, mieć bardzo dużo siły na to, żeby zmienić sposób myślenia. Żeby wyrzucić, puścić negatywne myśli i przyjmować do siebie nowy sposób, świeży sposób przyciągania energii, czy też przyciągania tego, co chcecie. Bo jeżeli Wy emitujecie negatywne myśli, tak, do wszechświata, to to właśnie dostajecie w zamian. I to jest siła, że w Was jest siła, że Wy już od tej pory tak jakby będziecie potrafić pozytywnie myśleć.
Pozytywnie widzieć rozwiązania pewnych spraw. Albo nawet pozytywne, to jest takie też pozytywne odpuszczanie, tak? Pomyśleć sobie i tak będzie po mojemu, co ja się przejmuję tutaj w tym momencie. I tak będzie nowa. Ja mogę wymyślać 100 negatywnych scenariuszy, a powiedzcie sobie nie. Pojawi się ten 101 pozytywny, bo wy będziecie umieć już puszczać to. Te negatywne myśli i na rzecz pozytywnych spraw, które dadzą wam właśnie tego rycerza pentakli, czyli powolne dążenie do celu. I w efekcie mamy tutaj dziesiątkę mieczy. Ja bym ją interpretowała tak, patrząc dodatkowo jeszcze na tą kartę, że te ptaki to są właśnie te myśli negatywne. 10 negatywnych myśli odlatuje gdzieś w siną dal i nie wraca. To już jest koniec. Pojawia się 11. myśl, nowa, świeża. Niech ona będzie taka. I tak będzie po mojemu, tak? Czyli i tak będzie pozytywnie. Nie wymyślajmy 100 negatywnych scenariuszy. Absolutnie, bo pojawi się 101 i to będzie zależeć od Was, czy to się zrealizuje pozytywnie, czy negatywnie. Także pozytywne myśli jak najbardziej, negatywne, mam wrażenie, odchodzą do w siną dal, odlatują. Zobaczymy, co <clears throat> dla wagi na ten nów. Weź tu karta chyba przeskoczyła. Zobaczymy, może nam wyjdzie w praniu. Dobrze, wagi, nów, co dla Was? 8 buław. Sąd po raz kolejny, bo tutaj mieliśmy sąd ostateczny też w głównym czytaniu. Siódemka kielichów. No i to nam tu wyskoczyło, słuchajcie. Piątka mieczy nam wyskoczyła. Ta, co mówiłam, co przeskoczyła ta karta. Ją sobie damy gdzieś tutaj. I w przełożeniu mamy dziewiątkę mieczy. No, moi drodzy, czas na odrodzenie. Czas na odrodzenie. Czas na ruch z waszej strony. Zobaczcie, tutaj mamy dziewiątkę mieczy i tutaj ta przeskoczona karta piątka mieczy. To są negatywne. Te dwie karty mówią o negatywności, o negatywnych myślach.
Dużo będzie zależeć od Was w czasie tego nowiu. Czy Wy zdecydujecie się na ten sąd, tak? Który jest tu i który jest tu. On jest w pozytywie, czyli to, co należy robić. Tak trzeba działać. I odrzucicie, przepraszam, wszelkie negatywności, negatywne myśli, koszmary, nieprzespane noce, depresyjne jakieś takie przesłanki zachowania, tak? I czy Wy pozwolicie sobie dalej tutaj pukać tym negatywnym, czarnym myślom w głowę, tak? Stukać, pukać? Że aż możecie mieć wrażenie, że boli Was głowa. Nie możecie na to patrzeć, nie możecie tego słuchać. Niech to odejdzie do przeszłości, bo taka energia może Wam towarzyszyć. Ale to jest czas dla Was, bardzo dobry czas dla Was na ruszenie do przodu, na przyjmowanie informacji pozytywnych, na ruch, na wysyłanie informacji. Dlatego, żeby zmienić siebie. Karta brama. Tu i tu. I Wy wychodzicie, drogie wagi, z takim właśnie już jeszcze niezdecydowaniem, powiedziałabym, ale Wam się otwierają drogi, tak? No wiadomo, jak przejdziemy, wejdziemy w inne drzwi, to tam się pojawia zupełnie co innego i wtedy się zastanawiamy, gdzie ja jestem, jestem zupełnie w innym miejscu, w innym świecie, no i teraz muszę działać, muszę coś wybrać. Ale ruch. Trzeba wstać, trzeba coś zrobić w tym kierunku, cokolwiek, żeby zmienić swoje myślenie. Być może trzeba udać się na poradę do kogoś, kto Wam w tym pomoże. Ale jakiś ruch należy wykonać i Wy będziecie czuć wewnątrz siebie, że to trzeba zmienić. I wychodzicie z piękną energią siódemki kielichów. I wodniki. Co dla Was? <clears throat> Co dla Was na ten nów w byku 11 maj? Wodniki. Wodniki. Dziewiątka pentakli.
As mieczy, trójka kielichów i w przełożeniu mamy królową buław. No bardzo fajnie. Będziecie się czuć radośni, szczęśliwi. Tutaj jest taka pozycja uziemiająca, tak? Jak to właśnie w czasie nawiu w byku bywa, czyli jesteśmy na swoim terenie, w swoim domu, na łonie natury, który nas otacza i cieszymy się z tego, co mamy. Wyrażamy wdzięczność za to, co posiadamy, tak? I puszczamy troszeczkę tak z radością to wszystko, co się dzieje. Z radością. Jesteśmy zadowoleni, zobaczcie. Tu jest karta zadowolenia, tu jest karta zadowolenia i trójka kielichów również. Tak? Tylko ja jeszcze inaczej troszeczkę zinterpretuję tą trójkę kielichów. Ale wracając jeszcze do tego, co się tutaj dzieje, ta radość, to odpuszczenie, to ukorzenienie, tak? Być może zasianie już wcześniej czegoś, powoduje, że nasz umysł staje się oczyszczony i może być gotowy na przyjmowanie nowych informacji i na pozyskiwanie takich nowych, może nawet zaskakujących pomysłów. Także otwórzcie się na to. I wy wychodzicie właśnie tak na tej karcie jest przedstawione. One odchodzą, tak? Nów się skończył i te kobiety idą szczęśliwe, zadowolone. Dużo radości, drogie wodniki, tutaj widzę. Ale z tego, jaki jestem, jaka jestem, jak wyglądam, jak się komunikuję, jak się uśmiecham, jak się raduję, z tego, co mam, gdzie jestem, w którym miejscu się znajduję. I to Wam otwiera drogi właśnie na nowe pomysły, na nowe myślenie i wyjście z taką radością w tą wiosnę i no, zbliżające się, co by nie było, lato. Jednak podzielę filmik na dwie części. W drugiej części będzie czytanie dla znaków zodiaku żywiołu wody i ognia.